Dziękujemy Komendzie Głównej Państwowej Straży Pożarnej za nominowanie Szkoły Głównej Służby Pożarniczej do challenge'u w ramach pomocy naszym przyjaciołom na Ukrainie. Wszystkie informacje niezbędne do tego, aby udzielić pomocy, znajdziecie Państwo pod linkiem. Przyjmujemy wyzwanie i realizujemy.
Nominujemy Komendę Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie i O S P Łomianki.